Jeśli wszystko dobrze pójdzie, to już za około rok ulica Sienkiewicza w Ostrowcu Świętokrzyskim będzie wyglądać inaczej. Będzie remont, wymienione zostaną krawężniki i chodnik, pojawi się dwumetrowa ścieżka rowerowa. Na siedmiometrowej jezdni położona zostanie specjalistyczna nawierzchnia o określonej twardości.
Kiedyś brawurowo, odważnie zaprojektowana ulica z pięknym pasem zieleni, z drzewostanem. Ulica, który jest, która jest jednym z takich głównych ciągów spacerowych ze względu na szkoły, szkoły podstawowe, szkoły średnie, przychodnie, obiekty aktywności obywatelskiej centrum. Więc ulica reprezentacyjna w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Przebudowana zostanie kanalizacja deszczowa, będzie nowe oświetlenie i nowe zjazdy. Miasto chce również zainwestować w zieleń.
Zieleń to jest dbałość też i o estetykę, to jest też dbałość o ochronę środowiska i my musimy coraz bardziej zwracać uwagę, że nie tylko drogi, ale i ta część wspólna, ta część związana właśnie z ochroną środowiska, właśnie z uświadamianiem, że to środowisko jest ważne dla wszystkich. I to jest taka dedykacja dla wszystkich, którzy o to środowisko dbają, a mamy coraz więcej osób, które zwracają na to dużą uwagę.
dwunastego stycznia podpisano umowę z wykonawcą, ostrowiecką firmą Drogbud. Prace remontowe ruszą na przełomie marca i kwietnia. Mieszkańcy Ostrowca, a przede wszystkim kierowcy, będą musieli liczyć się z utrudnieniami.
Tam jest pełna wymiana konstrukcji, w związku z tym głębokie wykopy i na pewno zastanawiamy się nad to wspólnie z nadzorem i z inwestorem, w jakim kierunku pójdziemy, czy będziemy faktycznie robić to etapami, czy, ale to jest na razie na etapie jeszcze pewnych uzgodnień, w związku z tym za wcześnie na ten temat mówić.
Wcześniej, bo jeszcze w styczniu, ma rozpocząć się remont odcinka drogi od ulicy Kilińskiego do łącznika Targowiska Miejskiego z ulicą Chrzanowskiego. Warunek jest jeden.
Warunki pogodowe w tym wypadku muszą się nam zmienić na te bardziej niekorzystne dla państwa, czyli ujemne temperatury to nam pozwolą tam na wykonywanie lepiej prac, bo tam jest teren podmokły i na dzień dzisiejszy to też to jest specyfika, że raczej nie powinniśmy tam grzebać.
Równolegle do jezdni zostaną wytyczone place o szerokości dwa i pół na sześć metrów, na których będą mogły parkować samochody obsługujące firmy, których siedziby są zlokalizowane przy tej ulicy.
Ten odcinek to jest sześćset cztery metry z przebudową zjazdów, też z okrawężnikowaniem, ze ścieżką rowerową wydzieloną, z chodnikiem. Ciekawostką jest to, że tutaj też zrobimy miejsca parkingowe, które w Ostrowcu są za darmo.
Remont ulicy Sienkiewicza będzie kosztował gminę Ostrowiec Świętokrzyski ponad osiem i pół miliona złotych. Budowa sześciusetmetrowego odcinka drogi bocznej przy ulicy Kilińskiego wyniesie natomiast niespełna siedem i pół miliona złotych.